Cześć widzowie. Dzisiaj kolejny raz pokazuję Zingsy, tym razem złe. Złe się różnią od dobrych oczami. Złe mają żółte oczy, a dobre mają białe. Jak Zings jest w okularach, to zmieńcie go w wodzie ciepłej albo zimnej, to pokażą się oczy. A teraz będziemy zaczynać filmik. To zaczniemy my od tych dużych. To tu mamy wiertarkę Kezingsa. Tu też mamy Kida Kazum, co jest tym takim energią zła, co ma tu zbroję do tego, ale to potem pokażemy. Jest też bałwan, ma tu nos z marchewki cały, tu ma oczy, on ma cztery oczy, tu i tu i tu. I czapkę, szalik też ma. Tu jest też natomiast wąż, co ma tu jakąś grzywkę, chyba sobie zapuścił u fryzjera. Tu ma narysowanego węża. Jest też pączek, co ja go sobie zjem chyba na kolację. Tylko że posypać cukrem trzeba. Jest też banan, czy co to? Chyba goryl banan? Nie wiem. Kolejna wiertarka, co już mówiłam, tu mam dwie. To nie będę już mówił o wiertarce. Jest też kaktus nasz. Kaktus, co prowadził ten pojazd, to potem też pokażę. Jest też Game Glitch, ta gra, ta konsola do gier. I nie zapominajmy o smoku, co ma tu skrzydła. I teraz zaczniemy od małych. Mała konsola do gier. Pieniążek. Melon. Tu ma ukrojoną buzię, to nie wiem, jak on mówi nawet. Kolejny pączek mały. But z wodą w środku. Worek bokserski. Energia Kazum. Świeczka. Kuchenka. Budzik. Śrubokręt. Garnek czarownicy. Nożyczki. Piórnik, który ma dziurę, bo tu mu jakieś przybory wystają. Papryka chili.
Puchar. Tost z jajkiem. Babeczka. Kolejna świeczka. I też jest skórka od banana. Nie wiem, czemu jest różowa, to chyba za ostry. I kolejny piórnik z dziurą. Też jest pędzel. Jest też bomba, co tu już ma podpalone. Jest też mydło, czy nie wiem co to, ale mi się wydaje, że mydło. Pędzel z farbą. Karty do gry. Jest taki wiatrak, ale po co mi wiatrak w zimę? Może, że potrafię grzać. No, potrafię przygrzać, to dziękuję. Kwiatek. Kawałek placka. Paletka chyba. Koń bujany z placu zabaw. Jakaś roślina jadożerna. Piłka do koszykówki. Kolejny kaktus mały. Banan. Kwiatek. Skarbonka, świnka. Kolejne karty do gry. Pół drzewa. I kask. Kolejny kocioł czarownicy. Czapka na zimę. Kolejny pędzel. Krążek do hokeja, albo nie, to jest ten kij. Dobra. Gruszka. Skórka od banana. Banan. O, to jest to do mieszania placka. I ten. Światła drogowe, czerwone, żółte, zielone. Światło. Tu jest chyba wycieraczka do auta, do szyby. Kolejny taki sam do mieszania ciasta. To nie wiem co to. Jak ktoś wie, niech napisze w komentarzach. Kolejny melon. Cytryna. Hot dog. Ta marchewka czy co to? Kolejny worek bokserski. Paletka i naleśniki. A teraz tu jeszcze są. Tu znowu światła drogowe, to na bok. Placek. Bomba. Wiertarka. Róża. Melon. Rzadka figurka kompasa. Piłka. Kolejna wiertarka. Motor. Piła. Pas bokserski, a ja to używam jako pierścionka. Kaczka. Bomba. Kij baseballowy. Babeczka.
Łopatka, konsola do gier. To nie wiem co to, ale jakiś tam kostka do gry. Nie wiem, czy jakbym mu oderwał ręce i nogi, to by dało się nią grać. Śmietnik. Kolejny ten, to ja tego nie potrzebuję. Kotwica. Pędzel, ale inny. Rzadka figurka, zielona. Serek jest. Jest też koło ratunkowe. I rzadka figurka złota pociągu. A teraz zaczniemy od podstaw tutaj. Tutaj. To do tego pierwszego był ten, co tu jest robot, co się tak odpina. Można nawrzucić tu tego. Go. I też ma tu skrzydła, tu się zsuwa, jak się naciśnie, to wyskakują. Ma też broń, tu ma palce otwierane na broń. Zaraz włożę mu tą broń tu. I z bronią, a to nie wiem co to. Może tu się przypina albo nie wiem. A do tego był kaktus. Tu wchodzi i ten pojazd też jest rozdzielany na trzy kawałki. Potrafi strzelać, gdy tu się ściśnie. I też jest motor. Ma funkcję, tu się da strzelać, gdy to się naciśnie. Tu się da odpiąć. I też się da tak. Dobra, za długo się kręcisz. I jak ktoś chce podstawkę, to odpina tu to czerwone i zabiera. I tak samo się wkłada. Da. I to by było na tyle na dziś. Zostaw łapkę w górę i komentarz. Zobaczymy się w następnym odcinku, gdzie pokażę dobre i złe w jednym. I Zingsa to zmienia kolor. Pamiętaj o łapce w górę.